Powiedzmy sobie ogólnie parę rzeczy o korpusach latarni i emocjonalnym spektrum. I tak użyłem liczby mnogiej, bo zieloni to tylko wierzchołek góry lodowej. Korpusów na ten moment jest co najmniej 9, natomiast zacznijmy od podstaw. Wyobraźcie sobie takie wszechpotężne energie krążące po wszechświecie, zasilane za każdym razem, kiedy świadoma istota poczuje jakąś emocję, strach, odwagę albo gniew. I ładowane tymi emocjami od momentu, kiedy pierwsza świadoma istota poczuła daną emocję. Ogromne, niewidzialne energie i to te energie dają siłę poszczególnym korpusom. No tyle, że na co dzień ich nie widać, więc trzeba było wymyślić sposób, jak je zbierać, a następnie wykorzystywać w określonym celu. Emocjonalnym spektrum po raz pierwszy w głównym uniwersum zainteresowali się Maltusjanie, czyli jedna z najstarszych ras we wszechświecie, czyli te niebieskie smerfy, strażnicy galaktyki czy tam wszechświata. Natomiast wraz z odkryciem emocjonalnego spektrum doszli oni do tego, że im dana emocja znajduje się dalej od centrum tego spektrum, tym jest trudniejsza do kontrolowania. W sensie emocje takie jak gniew albo miłość to bardziej was kontrolują niż wy je kontrolujecie, jeżeli zaczniecie ich używać. Nie bez przyczyny zainteresowanie Maltuzjan zwróciła wola. No i wiem, co powiecie, wola, czy wola jest emocją? No a w zasadzie może bardziej chodzi o odwagę. Wszystkie emocje mają sobie przypisane kolory, zgodnie ze spektrum, oraz potrafią nadawać pewien standardowy zestaw umiejętności, jeżeli chodzi o użytkownika. Typu tworzenie pola siłowego, tworzenie konstruktów z twardego światła, możliwość przetrwania w próżni kosmosu, latanie. Do tego poszczególne emocje wchodzą między sobą w interakcje takie na zasadzie kamień, papier, nożyce, a niektóre potrafią na przykład channelować inne emocje jak współczucie lub wzmacniać inne emocje jak nadzieja w przypadku woli. Do tego każda z emocji posiada przypisanego sobie awatara, istotę stworzoną z czystej emocji i żywiącą się tymi emocjami. Jeżeli chodzi o sposób pozyskiwania energii emocjonalnej, a następnie jej wykorzystania, to Maltusjanie w pierwszym momencie poszli w kierunku sztucznej inteligencji, co okazało się jak zwykle złym pomysłem, ponieważ tym, co czyni użycie tej energii sensowną, jest tak naprawdę świadomość istoty, która jej używa. Stąd też zwrócili się w kierunku latarni oraz tworzenia pierścieni, czyli super zaawansowanych komputerów, które to urządzenia pozyskują tą energię, a następnie pozwalają ją wykorzystywać użytkownikowi. Ten sposób wykorzystywania energii emocjonalnego spektrum, to znaczy przez tworzenie pierścieni, potem wcześniej czy później zostanie przejęty przez inne korpusy. Natomiast musicie pamiętać, że jeżeli chodzi o samo podpięcie się do emocjonalnego spektrum, to nie jest to jedyny sposób. Można to też osiągnąć przez różne rytuały, ale generalnie wymagane jest bardzo silne odczuwanie danej emocji. Chociaż z tymi pierścieniami jako superkomputery to nie wiem do końca, jak to działa, bo kiedyś Hal Jordan wykuł sobie jeden z czystej siły woli. Pierścienie, poza tym, że pozwalają wykorzystywać emocjonalne spektrum, to dają również dostęp do bazy wiedzy, jak również mają wiele innych fajnych funkcji, na przykład translator albo minutnik. Mają też wbudowany ten bardzo charakterystyczny mechanizm polegający na tym, że jeżeli doszłoby do zerwania połączenia użytkownika z pierścieniem, no to szukają zastępstwa wśród najbliższych osób dysponujących możliwością posługiwania się tą samą emocją. No to korpusy. Po pierwsze zieloni, czyli kosmiczna policja. O nich na tym etapie myślę nie trzeba za wiele mówić, natomiast mają wszechświat podzielony na sektory, no i patrolują sobie każda latarnia swój sektor. Ich bytem emocjonalnym jest Ion, czyli wieloryb. Nie mam pojęcia, czy wieloryby cechują się jakąś szczególnie dużą siłą woli.
Żółci, czyli strach. Korpus założony przez Sinestro, ich bytem emocjonalnym jest Parallax, czyli taki pasikonik strachu. Posiadają umiejętność instalowania wielkiego strachu w swoich wrogach. Czerwoni, czyli gniew. Korpus założony przez Atrocitusa, ich bytem emocjonalnym jest The Butcher, czyli byk. Posiadają umiejętność generowania bardzo czadowego ognia, który płonie nawet w przestrzeni kosmicznej. Natomiast jak założycie pierścień czerwonej latarni, to macie trochę przerąbane, bo generalnie zastępuje wasze serce konstruktem pierścienia. No jak zdejmiecie pierścień, to umieracie. Chyba że pomoże wam ktoś z kolejnego korpusu. Niebiescy, czyli nadzieja, moi ulubieńcy. Najsilniejsza energia, ale też najtrudniejsza do opanowania. Byt emocjonalny to Adra. Potrafią też turboładować pierścienie zielonych latarni. Indygo, czyli współczucie. Byt emocjonalny Proselyte. No i potrafią manipulować innymi energiami z emocjonalnego spektrum. Oto współczucie. Fioletowi, czyli miłość. Poprzez umieszczenie was w kryształach pasożytniczej miłości sprawią, że znajdziecie prawdę. Byt emocjonalny Predator, ale nie ten, o którym pomyśleliście, tylko ten drugi. Pomarańczowi, czyli chciwość. W sumie nazywanie tego korpusem jest trochę na wyrost, ponieważ w zasadzie ma jednego członka. Mowa tu o Larfleezie, agencie Orange. Myślcie o nim jak o takim kosmicznym Gollumie. Wszystko chce dla siebie, generalnie wchłania rzeczy w pierścień i potem może je wykorzystywać. Byt emocjonalny Ophidian. Dalej mamy białe latarnie. Z białego światła generalnie powstało całe spektrum w trakcie jego walki z ciemnością, więc w zależności od ujęcia możecie to traktować jako sumę wszystkich korpusów albo ich źródło. Tworzą najsilniejsze konstrukty i potrafią wskrzeszać zmarłych. Czarni, czyli śmierć. No dobra, ale jak śmierć nagle jest emocją? No, w pewnym sensie jest brakiem emocji. Szefem wszystkich szefów jest tu Nekron, a generalnie pierścienie czarnych latarni działają w ten sposób, że bardziej to pierścień nosi wasze zwłoki, a nie wy pierścień. A jeszcze generalnie w przypadku wszystkich pierścieni to nie pozyskują one tej energii, energię pozyskują latarnie lub baterie, a pierścienie są z nich ładowane i to działa jako taki mechanizm, wiecie, jakby co pozbawiamy kogoś mocy, bo tak. Poza całym tym spektrum są jeszcze ultrafioletowe latarnie, czyli niewidzialne spektrum, ale one w sumie pochodzą spoza ściany źródła i uwalniają wewnętrzne zakopane emocje i są w pewnym sensie przeciw energią do emocjonalnego spektrum. Gdybyście chcieli sobie coś czytać z latarniami, to jedna uwaga ogólna. Wszystko, co tu powiedziałem, w zasadzie jest prawdą mniej więcej od 2004 roku. Wcześniej latarnie działały generalnie zupełnie inaczej i nie istniało pojęcie emocjonalnego spektrum, bo wprowadził je dopiero Geoff Johns. Dlatego trzeba pamiętać, że w przypadku mitologii tych konkretnych grup bohaterów mieliśmy do czynienia z naprawdę gigantycznym retconem, do którego jeszcze wrócimy.